Jeśli zależy Ci na odzyskaniu ex, to musisz mieć świadomość jednej bardzo częstej pułapki, w którą ludzie wpadają, kiedy już są na dobrej drodze i widzą, że sukces jest w bardzo bliskim zasięgu. To znaczy, że jeśli zaczniesz odzyskiwać ex i wszystko będzie szło w dobrym kierunku, to nastąpi taki moment, kiedy będziesz narażony na właśnie to jedno ogromne niebezpieczeństwo. Na tym filmie powiem Ci, na czym dokładnie polega ta pułapka, dlaczego jest tak niebezpieczna i co dokładnie zrobić i powiedzieć, żeby jej uniknąć. Jeśli jeszcze o mnie nie słyszałeś, to ja nazywam się Robert Marchel, jestem założycielem Instytutu Psychologii Związków i od lat razem z moim zespołem psychologów pomagamy ratować związki po rozstaniu, czyli w takiej sytuacji, kiedy tylko jedna strona chce, a druga totalnie jest wycofana i wprost mówi, że to już koniec i nie kocha. Wszystko, czego dzisiaj się dowiesz, opowiem Ci na podstawie mojego własnego doświadczenia, bo przeprowadziłem już tysiące konsultacji i usłyszałem tysiące historii od różnych osób, więc dzisiejsza strategia jest naprawdę dobrze przetestowana w boju. Wyobraź sobie taką sytuację. Zaczynasz odzyskiwać ex i powoli wszystko idzie w dobrym kierunku. Stałeś się wyzwaniem, urwałeś na chwilę kontakt, później zacząłeś pracować nad sobą, pokonałeś przeszkody logiczne, teraz zaczynasz odnawiać ten kontakt i działa. Ex jest ciekawa tego, co się u ciebie dzieje, jest responsywna i umawiacie się na spotkanie. Na samym spotkaniu też jest super. Widzisz dużo zainteresowania, więc ciągniesz to dalej, zapraszasz ex do siebie i tam dochodzi do zbliżenia. I na początku wszystko wygląda świetnie. Wygląda to tak, jakby twoje marzenie właśnie się spełniło, jakbyś właśnie był na bardzo dobrej drodze do tego, żeby odzyskać tę osobę. Jednak budzicie się na drugi dzień rano i nagle czujesz, że coś jest nie tak. Czujesz, że ex już jest zdystansowana, stosunkowo szybko ucieka do domu, a potem znowu jest wycofana i niechętna do kontaktu. Naprawdę chciałbym, żeby taki scenariusz to była jakaś abstrakcja, bardzo rzadka sytuacja, która zdarza się raz na wiele, wiele przypadków. Natomiast jest dokładnie odwrotnie. To jest niemal standard, jeśli zbyt szybko pozwolisz się zdobyć. I to nie ma znaczenia, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Tak samo to działa w przypadku obu płci. Tak dziwne zwroty akcji może napisać tylko samo życie. I na początku swojej kariery, kiedy dopiero zaczynałem odkrywać, jak działają te wszystkie mechanizmy, byłem tym naprawdę zszokowany i na początku nawet nie wiedziałem za bardzo, co z tym zrobić. Na szczęście dzisiaj, po kilkunastu latach prowadzenia konsultacji, już dokładnie wiem, co się dzieje, jaki mechanizm tam zachodzi i jak temu zapobiegać. Żeby to wyjaśnić, musimy spojrzeć na ten problem oczami twojej ex. Twoja ex nie zerwała z tobą przez przypadek, tylko z jakichś konkretnych powodów i też przy okazji z tego powodu, że wygasły jej uczucia. Jednak jeśli dobrze to rozegrasz, to twoja ex po rozstaniu będzie widziała, że nie błagasz o powrót, żyjesz swoim życiem, jesteś zadowolony, szczęśliwy, pracujesz nad sobą, widzi pewną zmianę w tobie, w swoim zachowaniu, widzi, że wyciągnąłeś jakieś wnioski i widzi, że się nie odzywasz, więc im więcej czasu minie, tym mniej pewna będzie, że ty cały czas chcesz wrócić i coraz bardziej będzie ciekawa tego, co u ciebie. Czy ty jeszcze trochę o niej myślisz chociaż, czy może masz już kogoś nowego. Czasami zdarza się, że ex sama się do ciebie odezwie, ale trzymajmy się tego scenariusza, że to ty odzywasz się do niej właśnie w takim stanie ciekawości, kiedy ona jest otwarta na ten kontakt. Zakładamy, że to odnowienie znajomości zrobiłeś w atrakcyjny sposób, ex jest responsywna, zgadza się na spotkanie i to pierwsze spotkanie po takiej długiej przerwie daje taki efekt tego, że te wspomnienia dobre ze związku ożywają na nowo i chemia wręcz wisi w powietrzu. Zatem jest duża szansa na to, że ex jest tobą zainteresowana, ale jednocześnie nie oznacza to, że ona już podjęła decyzję o tym, że chce do ciebie wrócić tak na 100%. I teraz wracamy do tego feralnego wieczoru, kiedy było to pierwsze spotkanie, wszystko poszło świetnie, wróciliście do ciebie, doszło między wami do zbliżenia, emocje były na naprawdę wysokim poziomie. I teraz budzicie się na drugi dzień rano i te silne emocje twojej ex już ostygły. Ty oczywiście tak nie masz, jest dokładnie wręcz przeciwnie. Tak długo myślałeś o tym powrocie, tak długo go planowałeś, że teraz czujesz się bardzo szczęśliwy i pokazujesz to na zewnątrz, jak bardzo zadowolony jesteś z takiego obrotu spraw. Natomiast jeśli ex widzi, że ty jesteś nastawiony na związek i powrót do niej, to ex zaczyna czuć moralniaka, bo ona do końca jeszcze nie ma tej decyzji o tym, że do ciebie wraca. Aż do tej pory, przez te parę ostatnich tygodni, twoja ex miała wrażenie, że już cię straciła. Byłeś dla niej ogromnym wyzwaniem i zakładała, że powrót do ciebie może być wręcz trudny. Tymczasem w jeden wieczór okazało się to banalnie proste, ba, ona wręcz nic nie musiała w tym kierunku robić. Efekt tego bycia wyzwaniem, który od niedawna zaczął działać na twoją korzyść, teraz znika i te nowe uczucia, które na nowo zaczęły odżywiać, kiełkować, znowu opadają. I właśnie stąd pochodzi ten chłód ze strony ex i to ponowne wycofanie po takiej pierwszej wspólnej nocy. I to wszystko, co opisałem, to nie jest jakieś tam minimalne ryzyko. Jeśli nie będziesz pilnował swojej ramy wyzwania, to masz ogromne ryzyko na to, że taki scenariusz przydarzy się właśnie tobie po tym pierwszym zbliżeniu. Pytanie zatem brzmi, jak się przed tym zabezpieczyć? I na szczęście jest jedna prosta rzecz, która chroni przed tym efektem. Zanim emocje opadną, musisz przeramować to, co się wydarzyło i pokazać, że nadal jesteś wyzwaniem. Kiedy to zrobić? Tuż po tym, jak pierwszy raz od rozstania doszło do jakiegoś większego przełomu między wami, czyli do jakiejś większej bliskości typu pocałunku lub seksu. Zanim się rozstaniecie albo zanim zaśniecie, musisz powiedzieć coś w takim stylu. Muszę przyznać, że uwielbiam się z tobą kochać, slash całować, jeśli to był tylko pocałunek, i mam nadzieję, że jeszcze to powtórzymy, ale z drugiej strony ja sam jeszcze nie wiem, co o tym wszystkim myśleć, więc mam nadzieję, że ty też nie pomyślisz sobie za dużo. Idealnie będzie, jeśli zapiszesz sobie to, co przed chwilą powiedziałem i nauczysz się tego na pamięć, zwłaszcza przed pierwszym spotkaniem z ex. Naprawdę musisz mieć te słowa pod ręką, żebyś się nad tym nie zastanawiał. Natomiast gdyby ex drążyła temat i pytała, co dokładnie masz na myśli, to powiedz wprost, że bardzo ją lubisz i nieraz zastanawiałeś się, czy nie warto do niej wrócić, ale minęło już tyle czasu od waszego rozstania, że teraz po prostu nie jesteś pewny. Po czym zaproponuj, żebyście się po prostu na luzie pospotykali przez jakiś czas i zobaczyli, co z tego wyjdzie, bez żadnej presji. Czyli z jednej strony nie mówisz jej, że już nigdy nie będziemy razem, Bo to byłoby za mocne i zbyt odpychające. Musisz dawać jej nadzieję, ale jednocześnie pokazywać, że nie jesteś do końca zdobyty. To właśnie takie podejście daje najlepsze efekty. Zatem zabezpieczając tą swoją ramę wyzwania, zabezpieczasz też siebie przed tym, żeby ex po tym spotkaniu nie miała moralniaka, bo jeśli ona będzie widziała, że ty teraz oczekujesz związku i ona dała ci nadzieję i teraz znowu się będziesz czuł pokrzywdzony przez nią, to właśnie dlatego będzie cię unikała i jej uczucia będą opadały. Natomiast jeśli będzie czuła, że jesteś cały czas wyzwaniem i cały czas to ona ciebie musi zdobywać, to te uczucia nie tylko będą nie opadały, tylko będą jeszcze bardziej rosły i będzie jeszcze bardziej chętna do kontaktu z tobą. Niby proste, ale najważniejsze jest to, żeby o tym pamiętać, kiedy taka sytuacja się wydarzy, bo mimo tego, że cały czas ostrzegamy o tym i uczymy tego elementu wszystkich naszych podopiecznych, to jednak zawsze zdarzy się ktoś, kto o tym zapomni. No i później jest problem, bo jest odsunięcie i znowu trzeba odkręcać całą tą sytuację. To, co Ci dzisiaj powiedziałem, to tylko jedna z wielu pułapek, która czeka na Ciebie niestety na drodze do odzyskania ex. Natomiast nie martw się, nie musisz być w tym sam. Jeśli zechcesz, możesz skorzystać z naszej pomocy i dołączyć do naszego programu, w którym krok po kroku powiemy Ci, co robić. Natomiast pierwszym krokiem do tego, żeby dołączyć do naszego programu, jest przejście takiej kwalifikacji pierwszej bezpłatnej rozmowy, w której ocenimy Twoją sytuację i sprawdzimy, czy w ogóle jest sens walczyć. Dlatego już teraz wejdź na instytutzwiazkow.pl i zarezerwuj pierwszą bezpłatną rozmowę. No a teraz to wszystko. Dzięki, że ze mną byłeś. Pozdrawiam. Robert Marchel, instytutzwiązków.pl.